Rojwenowi posłał. Arsakowi posłał.
Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
To byłoby za bardzo podejrzane. Menge znika, a potem wraca ze szramą na twarzy i każe uwolnić Jaskra.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> A kurwa, ale bym zrymował Geralt. Ale przynajmniej nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy. Jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Nie mam ochoty, ale wy możecie zagrać.
No dobra. Widzę, że znasz podstawy. To teraz zagramy na poważnie.
Jadą! Jadą już!
Priscilla, zostań tutaj.
Jaskier. Zaraza.
Geralt, jedź za nim! Ty tutaj zostaw nam!
Zaraza, pojechali tędy. Trzeba będzie poszukać śladów. Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony. Ślady kopyt.
Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił. Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki pisk i wrzask.
Znam ten zapach. Tak. Noce Beauclair. Jaskier zawsze wylewa na siebie perfumy wiadrami. Trop jest wyraźny.
A co niby miałem zrobić? Odrąbać mu nogi w kolanach? Przecież nawet nie wiem, czego chciał.
Myślisz, że ktoś puścił farbę?
Ej ty! Co tu się wyrabia?
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna, taki czarniawy?
No był. Cały czas gadał.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Dzięki.
A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszukasz?
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, 100 sztab złota. 100 sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankratz, wicehrabia de Lewenhove.
Hrabia? Przecież Jaskier cię wołają.
To dla niepoznaki. Nie będę się przecież każdemu zaplutemu ordynusowi przedstawiał. A teraz podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro... Cicho! Coś słyszę. Co? Nie, nie, tylko nie knebel! Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem? Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi Skurwiela.
Bracie, sukę! Bracie, otóż!
Nie nasza sprawa.
Zamknęli wszystkie bramy! Musimy uciekać! Wskakuj na konia! Do świątyni! Trzymajcie się w kupie!
Uważaj.
Śmierć za śmierć!
No chodź! No chodź!
Musimy zostawić tu konie, ale już niedaleko. Trzymajcie się w kupie!
Teraz! No to się wjebałeś! No to się wjebałeś! A w ryj chcesz? Na plac biegną! Za nimi!
Straż! Straż!
Jaskier!
Ciri! Ciri?
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Tylko to cię obchodzi? Że powstaną z tego pieśni? Twój egoizm rośnie wprost proporcjonalnie do wieku.
O co ci chodzi?
O Ciri!
A czemu miałbym się o nią martwić? Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
No, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Wątpię, rozmawiałem z baronem, to on pomógł Ciri w Velen. Powiedział, że pojechała do Novigradu szukać Yen i mnie. A Yen jest na Skellige i bada ślady, które według niej mogła tam zostawić Ciri.
To co? Skellige?
Skellige.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. 100 lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.
Tego, bo my chcieliśmy tego, no, podziękować. I tutaj mamy taki mały podarek.
Portret hierarchy. Jak miło.
<laughs> To naprawdę nic wielkiego. Mamy takich dużo. Tylko nie mów, skąd go wziąłeś, dobrze?
Dobrze, bywaj.
W życiu tylu obcych rzek nie widział.
No jak idzie praca, dobry człowieku? Szykujecie się pewnie do żniw.
Żniw? Na wiosnę? O czym wyprawicie?
No to co teraz?
Ależ mnie słuchaj.
Chcesz być moim chłopakiem?
Bajlić drogi. Karczmie burt lepiej nie urządzaj. Halo!
Zasieje grykę i proso, to wróci goło i
Halo, panie! Jesteście Wiedźminem, prawda?
Pocałuj ta w dupę wójta.
Zaczekajcie!
Oszalałeś? Chcesz wiedźmi?
A daj tam.
O co chodzi?
O nic, idź swoją drogą.
Zamknij się, Gotard! On nam może pomóc. Banda wilczycy chce napaść na wioskę. Na Bertramie chcą się zemścić. Wiele nie mamy, ale zapłacimy, jeśli nas ochronicie.
Zajmę się bandytami. Schowajcie się w domach i zaryglujcie drzwi.
Uważaj na nich, Wiedźminie. Są naprawdę groźni.
Kryć wiedźma idzie!